No, ale dobrze ty tłumaczysz. I co jeszcze, jak to powinienem załatwić?
Znaczy się, jeśli chodzi o y, rozpracowanie Pegasusa, czyli rozpracowanie y, potencjalnego przeciwnika, żeby po prostu wejść w jego łaski, to trzeba dać mu jakąś taką siłę bezpieczeństwa, zaufania, że się mówi prawdę.
Mhm.
Ale prawda zawsze leży po środku, a kłamstwo jest kapitalnie wymyślone przez Pana Boga, którego wszyscy tak wielbią, bo kłamstwo jest po to, żeby po prostu człowiek czuł się bezpiecznie, że jeśli się pójdzie do konfesjonału, wyspowiada i wtedy rzuca, rzuca swoje winy na Pana Boga, to wtedy czuje się lżejszy, że a, wyspowiadałem się, dostałem pokutę, sześć zdrowasiek, sześć Jezus Chrystus, coś tam, coś tam, jakiś różaniec i człowiek wtedy, wtedy staje się mocny, staje się silniejszy, taki zadowolony.
Tak. Kolana. Tak, tak.
Mówi, Boże, jak mi to ulżyło.
To ty masz rację, ty masz rację. To na przykład tak samo jak mówią na Trwamie, nie?
No.
Yy, że tam premier na przykład da wam y, zniżkę na paliwo, y, da wam zniżkę na gaz i tak dalej, to wtedy czujemy się bezpieczni.
No. Tak.
I wtedy, o, jaki to dobry premier jest, to zaufany teraz nasz człowiek, to my będziemy teraz w kolejnych wyborach znowu na, na nich głosować, nie?
To
To coś w tym stylu.
dokładnie tak, właśnie. Na tym rzecz polega, no nie na kłamstwo, że kłamstwo, jak się dobrze potrafi dobrze kłamać, a później się dobrze potrafi z tego wyspowiadać, to czuje się lżejszy i zadowolony, że Boże, jak ja teraz się dobrze czuję, że tak ludzi dużo oszukałem, okłamałem, a teraz jestem, jestem taki lekki, taki swobodny, taki mięciuśki, taki przytulański, taka przytulanka.
Mhm. Aha,
No.
rozumiem. To dlatego oni przed wyborami kłamią, a po wyborach mówią, że to jest niemożliwe do, do zrealizowania, ale już są wybrani i, i potem idą do, do konfesjonału dziękować Panu Bogu, ale, ale przed komunią to się wyspowiadają i już są tacy, tacy usprawiedliwieni, nie?
Słuchaj, słuchaj, mój drogi przyjacielu, kochany, i, i najlepszy, najlepszy myk jest w tym wszystkim, że mamy teraz rok dwa tysiące dwudziesty drugi, a oni, rządzący teraz tutaj, którzy rządzą Polską, wracają się do dwa tysiące piętnastego, czyli już siedem lat do tyłu i cały czas obwiniają tych, którzy rządzili siedem lat do tyłu, a nie widzą tych siedem lat, którzy oni rządzą.
Aha, aha, Te siedem lat czy sześć lat do przodu.
I
No dokładnie.
<laughs> kurwa.
Oni tak prze, przewalają. Wy to zrobiliście to, a ci, a wy to zrobiliście to, a wy, a wy żeście się nakradli, a ci, a wy żeście tak samo, zobaczcie, całą rodzinę macie w spółkach Skarbu Państwa.
No,
I tak jeden przez drugiego.
no dokładnie, no.
I jeszcze za nasze pieniądze się kłócą.
Ale jaka to, jak, jaka to hipokryzja jest, dwulicowość, że siedem, siedem lat rządzić, a zwalać winę do tyłu na siedem lat do tyłu, na kto kiedyś rządził.
No.
No dajcie spokój.
Aha. No.
Przecież siedem, siedem lat to jest kupę trzysta sześćdziesiąt pięć dni na rok. Kurwa, se przemnóż to przez siedem lat, to kurwa jest kupę czasu i nic nie zrobili, a dalej zwalają na tych, co kurde siedem lat do tyłu rządzili. No czyli kurwa na tego Tuska, na ten P, na P O i na, na, na P S L, na, na tej S L D. Kurwa, jak coś się nie udaje, to najlepiej jest zwalić winę na kogoś, kurwa, to kiedyś był, no nie. Niech pokażą teraz, co oni potrafią, a siedem lat mi, minęło i kurwa, dalej bałagan i syf.
Aha, aha.
Dalej, dalej bałagan i syf, kurwa, i nic się nie dzieje.
No, no.
I koryto, tylko koryto, kurwa. Sobie to, kurwa, do koryta, do owsu dosypują, kurwa, a tym, kurwa, biedakom, kurwa, odsypują, no.
No, dali sobie podwyżki po osiem tysięcy, a biedakom mówią, że będzie rewaloryzacja rent i emerytur, tam wychodzi czterdzieści złotych.
Tak, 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 tak. I, i, i waty zerowe, kurwa, wyliczyli, że tam waty zerowe na mąkę, na cukier, tylko to wychodzi około czterdzieści pięć złotych, czterdzieści pięć złotych, że niby, kurwa, każdy tam zaoszczędzi.
<laughs>
A niech se w dupę wsadzą te czterdzieści pięć złotych.
Ale słuchaj, oni zrobią tak, że, że będzie tak jak w, tak jak w Niemczech. Zaniżą V A T, ale cena w sklepie i tak wysoka. Rozumiesz?
Oczywiście, oczywiście, no to, to, to jest...
Bo w tamtym roku, jak w Niemczech było z dziewiętnaście, zrobili na szesnaście, to ci bardziej inteligentni Niemcy zauważyli, że tak czy inaczej ten produkt jako w cenie, w cenie tej brutto ma wyższą cenę.
No oczywiście, no to jest, kurwa, logika, normalna, czysta logika. Przecież nic się chuja nie da zrobić. No nie, jeśli ja mam sklep, market, czy jakiś ten, to proszę bardzo, niech rząd obniża podatki, kurwa, waty i tak dalej, ale ja, kurwa, to pierdolę po cenie i tak ludzie przyjdą i tak kupią, no nie?
Tak. No tak.
<laughs> Kurwa, prosta logika, kurwa. To jest pis na wodę fotomontaż, kurwa, z tym operacją. Nie? Y, y, czekaj, ja, jak to teraz w Polsce mówią, y, nieinteligentna, y, ten PiS, co wymyślił teraz, y, Polska dla wszystkich, coś, nie wiem jak to, kurwa, bo ja się tam tą, tą polityką, ale ten, y, a mądry plan, czy coś takiego, no nie?
Nowy Ład.
A nowy, o, widzisz, teraz mi znalazłeś te słowo, nowy ład, no kurwa, to jest, jaki to jest przekręt taki, kurwa, słowny, nowy ład.
Mm.
Jaki nowy ład, kurwa? Jak ja idę, kurwa, jak mi tu obiecują, że mi tu zniosą, kurwa, zerowe podatki na żywność, półka V A T-u, no nie chodzi o V A T. A kurwa, idę do sklepu, kurwa, a chleb kosztuje, kurwa, zamiast kosztował dwa złote, to teraz kosztuje dziesięć złotych.
No tak.
Kurwa, i piękny, piękny nowy ład. Jak masło kosztowało dwa pięćdziesiąt, to teraz siedem złotych. Piękny nowy ład, kurwa, no zajebiście fajnie, kurwa.
To no, nowy, nowy ład, nowy ład, ale akcyza na wódkę wyższa.
Happy, wszyscy ludzie powinni do góry skakać ze szczęściu, ze szcz... <laughs> No, no, tak.
Bo wszyscy mówią, nawet w Sejmie mówili, że wódka będzie na Melinie kosztować po dziesięć złotych i oni sobie niech robią wy, wysoką cenę wódki w sklepie. <laughs>
Słuchaj, Artur, jest...
Ale w Warszawie na ulicy mówili, że on ma na Melinie po dziesięć złotych wódkę.
Y... Słuchaj, Artur, y, nie wiem, y, wiesz, nie wiem, czy wiesz, kiedy była bitwa pod Grunwaldem?
No. Nie wiem dokładnie, ale podobno tysiąc czterysta dziesięć.
Dokładnie.
Tak?
Czyli jeden, jeden, jedno kilo cukru, tysiąc czterysta y, drożdży i dziesięć, i dziesięć litrów wody. tysiąc czterysta dziesięć. Piękny bimberek wychodzi.
Aha.
<laughs> Bimber tysiąc czterysta dziesięć. Dokładnie piętnastego, piętnastego lipca na polach Grunwaldu, ale stąd się wzięła też właśnie receptura, jak zrobić dobry bimber.
Mhm, mhm, mhm.